Razie, panie Marku, proszę wejść.
Przecież nie mogę teraz.
<laughs> Zapomniałam, odwieszam karę, może pan wyjść z kąta. Baczność! Spocznij. Proszę bardzo, koleżanka zacznie.
Panie kolego, że tak zażartuję. Uczy pan w naszej placówce wychowania do życia w rodzinie, a czy pan wie, że spośród wszystkich szkół mamy największy współczynnik uczennic w ciąży?
Ale za to wśród chłopców najmniejszy.
Ślipia na mnie. Nie do pani, mówię do pana, mówię, pan z muchą leci na mnie, znaczy mucha w kierunku moim równolegle z oczami. Co pan robi?
To, to, to na kogo ja lecę?
Co? Pan oczami na mnie łypie, patrzy na mnie.
Aha, oczami.
Patrzy na, patrzy na mnie, powie, patrzy na mnie, patrzy na mnie, patrzy na mnie.
Zapamiętałem.